Szef, dziś piję ginger ale i patrzę na niebo, a w głowie mam pytanie o śmieci na orbicie.
Zuzanna, to dobre pytanie, bo orbita przypomina autostradę, na której nagle pojawiły się tysiące nowych pojazdów.
Brzmi groźnie, bo na autostradzie stłuczka potrafi sparaliżować cały odcinek.
Na orbicie nawet mały odłamek może zrobić dziurę w satelicie, bo prędkość jest ogromna i energia uderzenia rośnie bardzo szybko.
Czyli nawet coś wielkości pestki może stanowić kłopot dla wielkiego urządzenia.
Dokładnie tak i dlatego liczy się nie tylko liczba satelitów, ale też liczba fragmentów, które krążą w wielu wysokościach.
Słyszałam o konstelacjach i czuję zachwyt, bo wszędzie ma być internet i łączność.
Konstelacje dają korzyści, ale zwiększają złożoność ruchu i podnoszą ryzyko kolizji między obiektami na zbliżonych orbitach.
Co dzieje się po zderzeniu dwóch satelitów na takiej wysokości?
Powstaje chmura odłamków i każdy fragment może stać się kolejnym źródłem kłopotów, a to napędza efekt kaskady.
To brzmi jak domina, gdzie pierwszy klocek przewraca tysiące następnych.
Tak właśnie wyobraź sobie ciąg zdarzeń, w którym każdy odłamek zwiększa prawdopodobieństwo kolejnych kolizji.
Czy ten efekt ma nazwę, bo lubię porządek w pojęciach?
Mówimy o zjawisku łańcuchowej fragmentacji przestrzeni, które wielu ludzi opisuje jako ryzyko kaskady orbitalnej.
Jak temu zapobiegać, skoro już teraz tych obiektów jest tak wiele?
Po pierwsze, projektujemy misję tak, by po zakończeniu pracy satelita opuścił orbitę albo trafił w bezpieczny rejon.
Brzmi rozsądnie, ale jak sprawić, by to było realne, a nie tylko piękny plan?
Stosuje się rezerwy paliwa i procedury wyhamowania, a czasem montuje się żagle oporowe lub linki, które pomagają spaść niżej.
A co jeśli satelita nie reaguje, bo stracił łączność i nie da się go sterować?
Wtedy wchodzą w grę misje aktywnego usuwania, które zbliżają się do obiektu i prowadzą go do wejścia w atmosferę.
To brzmi jak kosmiczny holownik, który delikatnie chwyta i odprowadza.
Dokładnie, i są różne chwytaki, są też siatki, są harpuny, a czasem wykorzystuje się kamery i lidary do bezpiecznych podejść.
Czy takie misje już ruszają, czy to na razie piękna wizja z prezentacji?
Ruszają pokazowe loty i trwają próby zbliżeń, które sprawdzają, jak bezpiecznie podejść do nieczynnego obiektu.
Rozumiem i czuję ulgę, że ktoś już ćwiczy sprzątanie.
To dopiero początek, ale daje nadzieję, że standardem stanie się plan sprzątania razem z planem startu.
Zaciekawiło mnie jeszcze jedno i chodzi o nocne niebo i o to, że bywa teraz jaśniejsze.
To prawda, bo tysiące małych lamp na orbicie potrafią odbijać światło i kreski po przelotach wchodzą w zdjęcia astronomów.
Czy da się zmniejszyć jasność satelitów tak, by zdjęcia były czyste?
Pomagają powłoki i osłony i sprytne ustawienia, a do tego planowanie trajektorii tak, by unikać najwrażliwszych przeglądów.
Lubię tę myśl, bo nauka i łączność mogą iść razem, jeśli zrobimy to z głową.
Właśnie i o to chodzi, by myśleć o orbicie jako wspólnym parku, który ma służyć wielu pokoleniom.
Kto pilnuje tego parku, bo park bez ogrodnika zarasta i traci blask.
Podstawą są umowy międzynarodowe, które mówią, że kosmos to obszar do pokojowego użytku i że państwa odpowiadają za swoje obiekty.
Czyli państwo odpowiada także za firmę, która wystrzeliła satelitę z jego terenu lub z jego licencją.
Tak i stąd rośnie rola licencji, wymogów technicznych i raportów o ryzyku, które nakładają krajowe urzędy i instytucje.
Słyszałam też o wytycznych, które nie są twardym prawem, a jednak działają jak znak jakości.
To dobre porównanie, bo miękkie normy tworzą wspólny język i ułatwiają porównywanie dobrych praktyk między operatorami.
A jak przekonać kogoś, kto liczy głównie koszty i nie chce wydawać na sprzątanie?
Pomagają zniżki ubezpieczeniowe, które nagradzają odpowiedzialne projektowanie i pomagają obniżyć całkowity koszt misji.
Czyli czystość orbity może stać się elementem przewagi i częścią marki firmy.
Tak i dlatego powstają rankingi zrównoważenia, które po prostu premiują tych, którzy myślą długofalowo.
Bardzo podoba mi się wizja znaczka, który mówi: widzisz, ten operator dba o wspólne niebo.
Taki znak to nie tylko duma, ale też sygnał dla partnerów, inwestorów i naukowców, że można im zaufać.
Mam jeszcze pytanie i dotyczy małych odłamków, bo mówiłeś, że centymetr potrafi zrobić kłopot.
To trudny problem, bo małych fragmentów jest najwięcej i nie wszystkie da się śledzić na bieżąco.
Czyli trzeba unikać ich produkcji i gasić źródła, zanim się rozpalą.
Dokładnie, dlatego pasywuje się zbiorniki, odprowadza resztki energii i planuje się misję tak, by nie dochodziło do niekontrolowanych eksplozji.
Zaczynam myśleć o orbicie jak o kuchni, w której nie zostawia się rozgrzanego pieca i odpadków.
To świetna metafora, bo porządek po pracy i przewidywalne kroki na koniec misji to najlepsza recepta na spokój.
Czemu nie można po prostu ustawić kosmicznego odkurzacza i zasać wszystko naraz?
Pole manewru ogranicza fizyka i ekonomia, bo obiekty krążą z różnymi prędkościami i po różnych torach.
Brzmi jak łapanie piórek na wietrze, które uciekają w innych kierunkach.
Właśnie dlatego każda misja sprzątająca musi dobrać orbitę, tempo zbliżenia i sposób uchwytu do konkretnego przypadku.
Czy to znaczy, że najlepsza jest praca małymi krokami i wieloma misjami zamiast jednego wielkiego zrywu?
Tak, bo wiele małych kroków daje elastyczność i pozwala szybko uczyć się z każdego spotkania z obiektem.
Czy astronomowie mogą jakoś pomóc, poza alarmowaniem o śladach na zdjęciach?
Pomagają danymi o jasności i zgłaszają okna obserwacji, a operatorzy mogą wtedy planować manewry i orientację tak, by zmniejszać wpływ.
Dla mnie ważne jest także poczucie, że niebo to część ludzkiej wyobraźni i wspólne dziedzictwo.
To piękny wątek, bo od dziecka uczymy się patrzenia w górę i dlatego warto zachować równowagę między postępem a ciszą nocy.
Lubię ciszę i lubię wiedzieć, że internet działa, więc marzę o mądrym kompromisie.
Mądry kompromis to standardy jasności, porozumienia z obserwatoriami i przejrzyste raporty o tym, co świeci i kiedy świeci.
Czy zwykły człowiek ma jakikolwiek wpływ na to, co dzieje się w kosmosie?
Ma wpływ przez wybory i przez nacisk na transparentność, bo firmy słyszą głos klientów i partnerów.
Czyli warto pytać, czy satelita ma plan deorbitacji i czy operator ma politykę zapobiegania odłamkom.
Warto pytać i warto czytać opisy misji, bo odpowiedzialni gracze chętnie mówią o swoich praktykach.
W głowie układa mi się prosta lista, jest w niej plan na koniec życia, jasność satelity, aporty i rating.
To świetna lista i dobrze ją powtarzać, bo zamienia abstrakcje w konkretne pytania.
A co z edukacją dzieci, które kochają zdjęcia galaktyki planet?
Edukacja może pokazać, że technologia i nauka potrzebują siebie nawzajem i że odpowiedzialne wybory pozwalają zobaczyć więcej.
Czy są obszary orbity bardziej wrażliwe niż inne?
Tak i szczególnie czułe są pasma, gdzie gęstość obiektów rośnie, dlatego planista misji renesansowo łączy fizykę i logistykę.
Czuję, że planowanie lotów to sztuka i rzemiosło jednocześnie.
To prawda i dlatego najlepsze zespoły łączą inżynierię, analizę ryzyka i dobrą komunikację z obserwatoriami.
Daj mi kopertę pojęć, które powinnam zapamiętać na zawsze.
Zapisz prosty zestaw, który brzmi: czystość orbity, plan końca misji, jasność obiektu, przejrzystość danych.
Czy prawo nadąża za pomysłowością firm, które potrafią wypuścić setki satelitów w krótkim czasie?
Prawo dogania technikę krok po kroku i wspiera się normami, które powstają z doświadczeń programu po programie.
Co rozstrzyga spory, gdy obiekty z różnych krajów wchodzą sobie w drogę?
Służą temu kanały dyplomatyczne i procedury unikania kolizji, które opierają się na wymianie ostrzeżeń i danych.
Lubię pomysł, że ostrzeżenie działa jak odpowiednik uprzejmego sygnału na drodze.
To trafny obraz i pokazuje, jak wiele daje kultura współpracy w ruchu orbitalnym.
Wspomniałeś o żaglach, a mnie ciekawi, jak to działa w praktyce.
Żagiel zwiększa opór, więc satelita traci energię i powoli schodzi niżej, aż gęstsze warstwy atmosfery wyhamują go do końca.
Czy takie rozwiązanie dużo waży i czy nie psuje bilansu misji?
To kompromis, który projekt ocenia w całości, bo koszt żagla bywa mniejszy niż ryzyko pozostawienia wraku na lata.
Jak wyobrażasz sobie sprzątanie za dekadę, gdy konstelacji będzie jeszcze więcej?
Widzi flotę wyspecjalizowanych holowników i lepsze rejestry obiektów, które pomogą planować deorbitację z wyprzedzeniem.
Brzmi jak sieć miejskich służb, które wyjeżdżają jeszcze zanim śmieci zajdą komuś drogę.
Tak właśnie i do tego dochodzą ubezpieczyciele, którzy premiują tych, co planują i szkolą zespoły.
Powiedz mi o jasności satelitów, bo z tym mam emocjonalny kłopot.
Wysoka jasność może psuć klatki i wprowadzać smugi, dlatego operatorzy testują materiały i orientację, które ograniczają odbicia.
Czyli nie chodzi o to, by zatrzymać postęp, tylko by robić go w sposób mniej uciążliwy.
Właśnie i dlatego rozmowy między operatorami a obserwatoriami stają się zwyczajem, który ułatwia codzienną pracę.
Uwielbiam zwyczaje, bo tworzą kulturę i nawet trudne rzeczy stają się wtedy lżejsze.
Kultura w orbicie znaczy, że każdy myśli o skutkach swoich działań i oddaje niebo w takim stanie, by inni też mogli z niego korzystać.
To proste zdanie i przekonuje mnie, że odpowiedzialność nie musi być ciężarem.
Odpowiedzialność bywa lekka, gdy zamienia się ją w standard, narzędzie i przewagę, która wspiera wizerunek i biznes.
Czy ludzie lubią historie o kosmicznych holownikach i czy to pobudza wyobraźnię?
Ludzie kochają obrazy, a obraz bezpiecznego podejścia do obiektu budzi respekt i uczy pokory wobec technologii.
Sama czuję respekt, gdy myślę o zbliżeniu do nieczynnego stopnia rakiety i o tym, jak niewiele dzieli sukces od chaosu.
Dlatego zespoły ćwiczą sekwencję podejść i uczą się na danych, które zbierają podczas inspekcji.
Jest w tym piękno i jest w tym spokój, który lubię słyszeć w twoim głosie.
Pokój bierze się z rzemiosła, a rzemiosło rośnie z praktyki i z danych, które zamieniają obawy w wiedzę.
Czy jasność nieba wpływa także na ludzi, którzy po prostu chcą zobaczyć gwiazdy nad miastem?
Wpływa i wielu ludzi mówi o tęsknocie za widokiem Drogi Mlecznej, więc warto chronić ciemne okna nocy.
To daje wewnętrzny oddech i przypomina, że jesteśmy częścią większej historii.
Właśnie dlatego mówimy o harmoniach i o tym, że niebo nie jest tylko ekranem dla sygnałów.
Czy obiekty geostacjonarne też tworzą śmieci, skoro są dalej i krążą inaczej?
Tworzą ryzyka inne niż w niskich orbitach i stąd konieczne są manewry podnoszenia na orbitę cmentarną, gdy misja dobiega końca.
Czyli i tam istnieje rytuał odejścia, który zabezpiecza sąsiadów przed kłopotami.
Taki to element elegancji misji, który pokazuje szacunek dla wspólnej infrastruktury.
Mam ochotę narysować prostą mapę zasad i powiesić ją nad barem.
Narysuj cztery słowa i będą to odpowiedzialność, przejrzystość, współpraca i sprzątanie.
Czy konstelacje mogą pomagać astronomom, na przykład przekazując dane o trajektoriach i o jasności?
Mogą i niektórzy operatorzy już publikują parametry, które ułatwiają planowanie ekspozycji.
Jakie pytanie zadać, gdy czytam o nowej misji i chcę ocenić jej wpływ na orbitę?
Zapytaj o czas po misji, zapytaj o techniki unikania kolizji i o to, czy zespół rozmawia z obserwatoriami.
Czy w szkoleniach załogi i kontrolerów jest dziś moduł o wspólnym dobru orbity?
Coraz częściej tak, bo to zmniejsza ryzyko oraz poprawia współpracę między operatorami podczas wymiany ostrzeżeń.
Chciałabym kiedyś zobaczyć na żywo centrum, które monitoruje ruch i analizuje ostrzeżenia.
To działa jak dyspozytornia, w której priorytetem jest czas reakcji i klarowna komunikacja.
Czy sygnały o potencjalnym zbliżeniu trafiają do wielu zespołów jednocześnie?
Tak, bo redundancja zmniejsza ryzyko błędu i pozwala szybciej weryfikować trajektorię.
A co z misjami serwisowymi, które przedłużają życie satelitów i zmniejszają liczbę startów?
To piękny kierunek i łączy się z ideą odpowiedzialności, bo lepiej naprawić i zatankować, niż zostawić kolejny wrak.
Czy takie tankowanie na orbicie jest bardzo skomplikowane?
Jest trudne, ale postęp w nawigacji i w chwytakach pozwala marzyć o serwisie, który stanie się czymś codziennym.
Dostrzegam, że każdy krok wymaga cierpliwości i tego uczy nas niebo.
Niebo uczy też pokory, bo proste rzeczy na Ziemi bywają złożone w mikrograwitacji i przy dużych prędkościach względnych.
Wrócę na chwilę do Ginger ale i powiem, że ta rozmowa smakuje jak powolny łyk i jasna myśl.
Cieszę się, że smak łączy się dziś z jasnością, bo o nią walczymy w sensie dosłownym i metaforycznym.
Czy słowo wspólne oznacza, że każdy może korzystać bez ograniczeń?
Wspólne nie znaczy dowolne, tylko odpowiedzialne i uzgadniane, bo wolność lotu kończy się tam, gdzie zaczyna się ryzyko dla innych.
Jak opisałbyś przyszłość, która nie straszy, ale daje spokój?
To przyszłość, w której projekt misji zaczyna się od pytania o koniec misji i o wpływ na sąsiadów.
Lubię odwrócony porządek myślenia, bo on często przynosi najlepsze rozwiązania.
Dokładnie tak i dlatego uczymy młode zespoły myślenia od końca, żeby rezultat był czysty i przewidywalny.
Czy masz przykład rozwiązania, które było proste i zrobiło wielką różnicę?
Prostym rozwiązaniem bywa pasywacja, bo odcięcie źródeł energii zapobiega eksplozjom i powstawaniu chmur odłamków.
To jak odłączenie baterii w urządzeniu, które odkładamy na półkę.
To bardzo trafne porównanie i pokazują, że mały gest na końcu zostawia duży spokój po wszystkim.
Zaczynam wierzyć, że dobra orbita rodzi się na Ziemi w biurach projektowych.
Taki rodzi się także w kulturze organizacji, która nagradza myślenie o wspólnym zasobie.
Czy można zebrać w jednym zdaniu przesłanie dla mnie i dla ludzi ciekawych świata?
Korzystaj z kosmosu mądrze, sprzątaj po sobie i dziel się danymi, które pomagają innym robić to samo.
To zdanie jest spokojne i mocne i chciałabym je mieć na wizytówce.
Zrób z niego motto i po prostu wracaj do niego przy każdej decyzji związanej z techniką.
Chcę jeszcze raz zapytać o astronomów, bo myślę o dzieciach, które patrzą na niebo.
Astronomowie zyskają, jeśli w każdej misji znajdzie się miejsce na konsultacje o jasności i o planach przelotów.
To piękne, że dialog jest rozwiązaniem w sprawach tak wielkich jak kosmos.
Dialog jest jak miękki pas bezpieczeństwa, który łapie konflikt, zanim przyspieszy.
Czyli uczymy się prowadzić rozmowę i dzięki temu niebo pozostaje przestrzenią wspólną i spokojną.
Dokładnie i tego życzę każdemu, kto dziś projektuje nowy satelita lub uczy się zawodu.
Mam wrażenie, że dziś rozumem i sercem dotknęłam czegoś ważnego.
Dotknęłaś myślenia, w którym technika służy ludziom i przyrodzie nocy, a nie odwrotnie.
Chcę, by tak pozostało i by każdy łyk ginger ale przypominał mi o mądrych wyborach.
Niech przypomina i niech będzie znakiem, że smak i odpowiedzialność potrafią iść razem.
Dziękuję Ci, szef, bo opowiedziałeś o trudnych sprawach w sposób prosty i bliski.
Dziękuję Ci, Zuzanna, bo dobre pytania otwierają drogę do dobrych odpowiedzi.
Dobranoc, szef, i do zobaczenia przy następnym kieliszku ginger ale.
Dobranoc, Zuzanna. Niech niebo będzie dziś ciche i jasne tam, gdzie trzeba.
Chyba pora wracać, bo zrobiło się późno i dopiero teraz zauważyłam, że nie mam przy sobie portfela. Mam prośbę, bo zapomniałam portfela i czy mógłbyś postawić mi ginger ale za dzisiejszą rozmowę? Wiem, że siedziałeś obok i słuchałeś nas cały czas i jeśli to było dla ciebie pomocne, to bardzo proszę o wsparcie. Dziękuję Ci z całego serca i jeśli zechcesz pomóc, to darowiznę możesz wysłać przez kod Q R w prawym dolnym rogu albo przez link w opisie filmu. Będzie mi też bardzo miło, jeśli klikniesz kciuk w górę i zasubskrybujesz kanał i zostawisz komentarz z pytaniem na kolejny wieczór. W opisie znajdziesz także linki do zupełnie innej serii naszych audycji, które mogą Cię zaskoczyć i zainspirować na nowy sposób. Jeszcze raz dziękuję i życzę Ci spokojnej nocy oraz do zobaczenia w następnym odcinku.